Dzień dobry, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat techniki ćwiczeń, czym ona jest, czy jest tak naprawdę potrzebna. Ale zanim o tym, to jeszcze chciałam podziękować za odbiór i wyświetlenia moich dwóch ostatnich filmów, a jeżeli jesteś osobą, która ich nie widziała, to zapraszam serdecznie do oglądania. A my, żeby nie przedłużać, zaczynajmy. Uczymy się techniki ćwiczeń według jakiegoś wzorca, jest to punkt odniesienia, jak mamy się ustawić, jak poprowadzić ruch, natomiast w aspekcie sportowym technika ćwiczeń jest po to, aby poprawić nasz performance. Natomiast mówiąc o technice ćwiczeń, musimy mieć z tyłu głowy fakt, że każdy z nas jest inny i będzie miał predyspozycję do czegoś innego. Ktoś będzie miał dłuższe kończyny, a krótszy tułów, ktoś będzie miał jakieś e, ograniczenia ruchowe, które też będą wpływać na to, jak będzie wyglądać to ćwiczenie, które akurat wykonujemy. Naszą rolą jako trenerów jest znalezienie w, w naszym kliencie to, co ma najlepsze w danym ruchu, to, co ma najlepsze, a nie próba przystosowania go do jakichś ogólno przyjętych wzorców, które przeczytaliśmy w internecie, bo jak wiemy, że papier przyjmie wszystko, ale dobrym pytaniem jest to, jak, to, jak ma to się do rzeczywistości później. Najważniejsze, aby nasz klient zrozumiał cel, intencję ruchu, gdzie ma gro-, gdzie ma wygenerować siłę i gdzie ewentualnie przemieścić przedmiot, który akurat używamy, czy to będzie sztanga, czy, czy to będzie na przykład hantel. W całym procesie nauki techniki ona będzie ewoluować, ona będzie się zmieniać. Najważniejsze, aby nasz klient widział, że robi progres, że ta technika mu się zmienia, że się polepsza, tylko wtedy będzie, będzie miał takie poczucie sprawczości i tego, że to, co robi, ma sens. Musimy też zrozumieć, że nasi klienci będą w różny sposób się uczyć. Jedni będą się uczyć poprzez to, że zobaczą, jak my wykonujemy to ćwiczenie, a druga grupa osób będzie się uczyć na zasadzie popełnianych błędów. Nie zawsze dawanie tysiąca wskazówek będzie konieczne, będzie konieczne, będzie dobre. Jedzie teraz pogotowie, nie mogę się skupić na tym, co mówię. E, dobra, poczekajmy, aż przejedzie. To chyba już. Więc tak jak mówiłam, że są dw-, różnie się uczymy. Czyli jedna grupa osób będzie się uczyła patrząc na nas, patrząc na filmik na YouTubie, a druga grupa osób będzie się uczyła na zasadzie popełnianych błędów. I nie zawsze dawanie tysiąca wskazówek, jak ktoś ma coś zrobić, będzie najlepszym rozwiązaniem. Czasem też i nawet będzie to testem diagnostycznym dla nas, jako trenerów, że położymy ciężar, położymy sztangę i powiemy, że podnieś. Tak jak ty to czujesz, jak potrafisz podnieść ten ciężar z ziemi.
I dopiero e, po tym, e, po tym ruchu możemy dać wskazówki, dobra, to zrobiłeś dobrze, to zostaje, ale tutaj trzeba to poprawić i to wywalamy, tak tego nie robimy. W kontekście również techniki e, i też zaczynania przygody z siłownią, możemy mieć jakieś swoje przekonania, coś kiedyś przeczytaliśmy, ktoś nam kiedyś coś powiedział e, i to może nawet to są jakby przekonania i też obawy. Ja chciałam Ci powiedzieć Wam tak z, z mojego podwórka, z mojego doświadczenia, e, jaki ja miałam stosunek do martwego ciągu, kiedy zaczynałam swoją e, przygodę z siłownią. Bardzo bałam się tego martwego ciągu, a dlatego, że jak szukałam sobie jakichś filmików instruktażowych mm, na internecie, to wszędzie słyszałam, to ćwiczenie jest trudne, uważaj na to ćwiczenie. I ja zaczęłam swoją przygodę z siłką na takiej siłowni, która nazywa się Calypso. I tam mieliście taką opcję, że jak zaczynacie, mogliście dostać ułożony plan, mogliście później go skonsultować z trenerem. I ja właśnie patrząc na ten plan widzę, że jest to martwy ciąg. I ja mówię, że no, mówię do tego trenera, że jakby ja go nie ogarniam, tego ćwiczenia, słyszałam, że jest trudne. No i on mi tam wytłumaczył, ja biorę tą sztangę, robię ten ruch, no i on po kilku tam powtórzeniach mówi, no jest okej. I wiecie, ja takie, serio jest okej, czyli e, wszyscy trąbią naokoło, że to jest mega trudny ruch, a ja go po prostu zaczaiłam w ciągu kilku minut, w ciągu naprawdę kilku minut. E, I ja, ja sobie zdaję sprawę te, teraz, mając większe doświadczenie, większą wiedzę, z czego może wynikać to, to całe mówienie, że to jest trudny ruch, no bo nie każdy jest w stanie zrozumieć tego ruchu hip hinge, e, ruchu zawiesowego w biodrze, bardzo często go dosiadamy, robimy z tego przysiad, ale myślę, że tak naprawdę po pierwsze kwestia dobrego wytłumaczenia, na czym polega ten ruch, a, a czasem właśnie tak jak Wam wspominałam, na zasadzie błędów, czym ten ruch nie jest. Um, no i praktyka, czyli wykonywanie tych, tego ćwiczenia, nie unikanie go tylko dlatego, że, że to jest trudne. To tak jak kiedyś, to też właśnie ostatnio to nawet było, że moja podopieczna wykonuje ten ruch i ja mówię, że dobra, to już przestańmy. A ona mówi, nie no, to nie jest rozwiązanie. I ja wtedy mówię, no tak, no w sumie masz rację i, i to było super, e, że miała takie podejście, że okej, to jest trudne, ale to, że my przestaniemy to robić, to nie rozwiąże żadnego, e, żadnego problemu. Jeszcze chcę wspomnieć o jednej rzeczy, to znaczy technika ćwiczeń też będzie się różnić w zależności od tego, czy wy macie czterdzieści kilogramów na plecach w przysiadzie, a sto czterdzieści. I też jak zaczynacie przygodę z siłką, to nie przechodzicie do maksów. Sprawdzanie swoich jedynek, swojego maksa, to nie jest robienie, nie, to nie jest robienie tego, co trening.